Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kratos, a dzisiaj znowu będę nagrywał. Juhu!
Witaj kurwa, jak się nazywasz, haha.
Mówisz do mnie?
A do kogo mam mówić, tylko ty tu stoisz, bo mieszkam ty to ja, ty gdzie?
What the fuck, ja mieszkam o daleko, tylko ja tu przyszłem, facet, a jak się w ogóle ty nazywasz? Zaraz się przedstawię.
Jestem Twan 114, a ty jak kartofel 33331, hahaha, żart, haha, grasz w TF2.
Tak, gram, ale ja się nazywam Kratos 222, a nie jakiś kartofel głąbie.
Kurwa, a ty ci to nie jestem głąbem, ty pacanie ziemniaku zombie przy jeziorze.
Ej, nie wyrażaj się tak, bo nagrywam, facet. A jak jeszcze raz się tak odezwiesz, to tak ci przyleję, że wylądujesz na księżycu.
Kurwa, ja, sorry. Witamy.
O, no, dziękuję, ale mówi się nie it, tylko yty. Rozumiesz? Powtórz to jeszcze raz.
Ty, ty.
Słucham?
Ty, ty.
Nie, powiedz jeszcze raz. YouTube.
YouTube kurwa, tylko tak umiem powiedzieć, pasi głąbie, ha ha ha.
Ej, taki jesteś? To ciebie też obraża. Twoja matka jest tak brudna, że suchary zjada na śniadanie.
Ty kurwa, a twoja stara liże okna za gówna.
Oż ty taki jesteś, Faciu, normalny. A ty nawet nagrywać nie umiesz. Ha, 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 ha. Ile masz subskrypcji? Bo ja mam na razie 0.
Oż ty, mam 321 subskrypcji, kanału ci nie podam, a teraz idę zjeść kanapkę z masłem, ha ha ha.
No to idź, zjedz sobie tą prątrową kanapkę z gównem. Oj, przepraszam, z kupą.
Spierdalaj na wesidadzie skurwiony cieciu cwelu jeden kurwa zajebany skurwysynie ty stary dziadku zajebistymi szczochami srasz.
Oż ty, taki jesteś. Janek, Janek!
Ta kurwa, co się stało?
No bo ten koleś uważa, że jestem głupi, śmierdzę szczochami. Pomóż mi go załatwić.
Oż ty kuro, jak masz na imię ty skurwiony worku na śmieci.
No właśnie.